Halo, halo! Cześć dzieciaki! Żartowałem. Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z Minecraft Extra. I będziemy dzisiaj robić pranka. Ta cisza nie była przypadkowa. To była cisza, która miała skłonić Cię do pozostawienia łapki w górę. Mogę zrobić ją jeszcze raz specjalnie dla Ciebie, bo widzę, że nie dałeś. Skoro już to możemy zaczynać. A tak serio, cześć, mano wam wszystkim ludzie z tej strony Minecraft, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Ekstry. E, tak, jest godzina wczesna. Nie będę znowu jej pokazywał, bo to w sumie wstyd i hańba. E, jesteśmy w moim kasynie. Ale dlatego że odcinek jest nagrywany pewnego czwartku, pewnego dnia, który jest 6 lutego, tak? Tak zgadza się zawsze mi wylatuje data z głowy. I ten odcinek jest nagrywany 6 i wrzucony będzie też 6, czyli w sumie dzisiaj o 17 albo 16 zależy od tego jak to wyjdzie na innych kanałach, żeby to ładnie tutaj wrzucić. No i dzisiejszego dnia, jak wiecie, Smolak ma urodziny, więc wszyscy sobie tańczymy i będzie wesoło, nie? W ogóle. I dobra. I ja mam pomysł, żeby dać mu po prostu prezent, bo ja wiem, jak on uwielbia grać w moim kasynie. Po prostu wiem, jak uwielbia grać w moim kasynie. I mamy tutaj itemy gracza, który już w ogóle nigdy w życiu tutaj nie zagra. <laughs> nie wiadomo czemu. I to są całkiem dobre itemy. A. Dam mu te buty, bo Smolax bardzo prosił o Feather Failing I tu jest czwóreczka Frost Walker i Mending Także te buciki to będzie idealny prezencik dla Smolaxa Tylko przydałoby się je jakoś naprawić Ale dobra i jeszcze obudować ten prezent, wiadomo jakoś tam prosto, że tak Szkoda, że tu nie ma ze mną nikogo takiego Kto mógł ze mną, ale kto by wszedł o godzinie 9 rano na komputer no przecież to jest wariaci sami no, plus ja of course dobra e, zeusik ciema siema no, ja wiem że budujesz sterowiec ale ja potrzebuję prezent więc w ogóle już nie pytaj dobra ja wezmę to ja zaraz to będę wkładał do skrzynek mamy żółtą to jeszcze niebieską no dobra Jezus Maria, ten lis mnie zawsze tutaj straszy To jest po prostu najgorszy lis Ever Weźmy tego lisa, schowajmy gdzieś, bo... No nie, znowu się go wystraszyłem Trzeci raz już On brzmi jak creeper, to jest przerażające Dobra, biorę to i idę sobie Dobra, oj, dostałem expo za coś Jest stacja metra, w ogóle bardzo razem wam pokażę Może jak będziemy sobie Pojedziemy się na spawna. Szkoda, że taka dupna pogoda jest. Ale taka jak nasza polska zima. Dobra. Na ile to by musiało być? No, nie wiem. Na pięć, dobra. Na pięć, tak o Pyk. Pyk. Raz, dwa. Czemu to jest tak nierówno? Nie, to trzeba to przesunąć. Nie ja chcę to na równym terenie położyć, żeby było prościej to wybije do tych kwiatków tu jest. Pewnie Vivi tutaj sadziła. pyk. pyk. pyk, pyk. No, no nie, no, no po prostu no nie. <grym> Najgorzej, no nic mi tutaj nie pasuje. Dobra niech będzie tak Jeszcze raz tutaj, tutaj i tutaj, tutaj Będę trochę odsunięty od tego domu O! Gitara teraz jest Byle bym nie spadł Dobra nie spadnę Chociaż tu spadnę Dobra to nieważne Pyk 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 Dobra I, p I pyk O! Dobra Pyk Pyk. Mamy już zrobione tą podstawę prezentów. W środku damy mu po prostu najzwyklejsze w świecie Czy nam wystarczy? Nie wystarczy. No proste, że nam nie wystarczy, bo przecież... No, no i brakło mi dwóch wełn No przecież najgorsze. No. Dobra, nieważne. No tej też mi braknie, także to nie jest jakiś sukces. Mati! Kumplu! że masz wełnę. Błagam, pasztecik. Pastecik powiedz szefowi, że wziąłem wełnę. O ile mamy wełnę? Tu nie, tu nie, tu nie. Tu nie, tu nie, tu nie. Po co czytać, nie? Jak można spojrzeć do wszystkich skrzynek? O! <grym>, no to mi pomógł. Nie, no tak mi pomógł nie ma. Kurde. Ale lipa. Kto może mi pożyczyć wełnę, tak na faściku? Szczególnie, że nie ma nikogo na serwerze, to kto mi może pożyczyć wełnę? Halo, biorę od Vivi. Vivi, nawet jak nie ma, to wiem, że. że może, znaczy, że mogę. O nie, no może. Ten most. Bardzo proszę nie wchodzić na dół, ponieważ na dole znajduje się delikatny, domowy slime. Pójdę zobaczyć zaraz. A, a muszę iść na dół, bo to nawet od razu widzę. Się ma najpierw wełna. Koty miałczą Szefowej w domu nie ma. Ja to nie wiem. W ogóle zobaczmy na tomeczkę. Ojeju, tu jest dwóch tomeczków już. A ten, ten się nazywa Tomek, a reszta kurzel. I to Toxig Wychodzę. Tak, o. Naprawimy ten most, głupi. I lecimy po tą wełnę. Może polecę w końcu do siebie po coś. Może coś będę miał. Czasem rzeczy pewne mam. Potem wejdę tutaj do Jolomemony. Ty, ja wiem skąd wezmę wełnę. Nie dobra, może to nie jest pomysł. Ale jak nie będę miał, czemu nie? Moby. No to ja mam dużo wełny, bardzo dużo. I kotka mam jednego. W ogóle właśnie, ja mam kotka, wy nie wiecie o tym, a ja wam pokażę kotka. Tak fajnie miał czy teraz. O proszę, mój kotek. Może najpiękniejszy nie jest, ale, ale jest. Dobra, idę do YOLO w takim razie, bo on u siebie już tak slipa z tą wełną. A przydałoby się, żeby ten prezent dokończyć, jak już się zaczęło. Tylko teraz się u Jolo trzeba nie zgubić, nie? Bo to, to jest w ogóle nic, co złyszałem. Się... to było tutaj. I w dół, chyba. I jeszcze w dół. O, też kotek jest. Wszyscy kotki mają tutaj. Fajnie, fajnie ogólnie, nie? O, to jest faremka, to nie. Tutaj nie wiadomo co to. O, tu, jest, tu są skrzynki jakieś. No to fa fajne skrzynki. Fajniusie. O, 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 o. Nie, tu jest tylko Cajanowa wełna. Najgorzej. Cajanowa wełna to nie jest to czego szukam Aczkolwiek to już jest wełna, więc to już też jest sukcja. w ogóle w sumie Czemu, kto powiedział, że to musi być jednego koloru, prawda? Jolo. Proszę, miej to Proszę Dobra, ale masz chociaż barwniki Już widzę Jest Jest I jeszcze taka i taka Tylko, że tutaj ty, ty jest mniej A to gorzej Ale to nic sobie. I teraz wezmę ten żółty barwnik. Przepraszam Cię, ja Ci oddam wszystko, nie ty wiesz. You know jak to mówią. To barfarbuje pojedynczo. Najgorzej. Dobra, wezmę wszystkie. Przepraszam. <grych> o, pięć kwiatków. Sztos! Totalny sztos. Pięć kwiatków, pięć yy, barwników, yy, 16... tego w ogóle to jest mój chaos założę. Dobra, biegnę, mam tu crafting jeszcze tak przy okazji, zrobię sobie skrzynkę, skrzynek tak zwany Żeby po prostu mieć gdzie, mieć gdzie włożyć ten prezent, chyba że ramkę jest nie, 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 skrzynkę jednak O, jest crafting Pyk, pyk Genialnie, genialnie Ale to będzie nudny odcinek, dobra, nieważne Lećmy, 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 lećmy no, wiadomo, wiadomo, mówiłem, że się zgubię. To jest tutaj wyjście, A sprytne takie, naprawdę, nie pomyślałem. Dobra, biegniemy szybciutko do Smolaksińskiego. A wziąłem to, dobra. Mamy skrzynek, mamy materiały. Wiem, że on lubi kolor fioletowy, ale jakbym chciał zrobić fioletowy prezent, nie, to zajęłoby mi to 13,5 yy, lat. Nie no, źle to powiedziałem w ogóle. 15,5 i pół roku chyba też by się wtedy od... Nie wiem zresztą, kogo to interesuje jak to się odmienia. I tak mi brakło! nie, dobra zresztą z tej strony nie widać. <grym> Idźmy tym tokiem myślenia, zawsze działa. Hmm, teraz jak to zrobić, sensowny. O, wiem, gitarka. Tak. No to, to było głupie, bo teraz chciałem zrobić tak pyk pyk To też było głupie Nie no bo to trzeba zrobić obydwa najpierw Pyk, pyk Teraz znowu jest pyk, pyk, pyk To usuwamy Ale tutaj jest stos, przynajmniej starczy na jedno tutaj pyk, pyk, pyk Idealnie spakowany prezent Normalnie nikt tego lepiej by nie zrobił Dobra każdy by to lepiej zrobił O nie to wygląda strasznie Boż No w sumie nie jest tak źle Dobra damy tą skrzynkę bo potem zapomnę o niej I będzie najgorzej um, Buciki z Feder failing no i dobra, przez to tu, nie wiem O, dobra, weźmy sobie to żelazo, rozłóżmy, bo akurat je mam pod ręką, to Z niego uzupełnimy całą skrzynę Może to nie jest szczyt marzeń, nie, ale ogólnie jest A może od niego w sumie pożyczymy jakąś wełnę, może on ma To też nie takie głupie W ogóle gdzie on ma skrzynki? On cały czas ma na bo... Aha, dobra Ja szukam Blue wool, o jak, jaki koks, on ma blue wool. Wiecz, ma nożyczki. Jak ma nożyczki, to pójdę sam oskrować te owieczki. Tak będę skrobał owieczki, boże. Dlaczego to brzmi tak ohydnie i strasznie? Są kwiatki w razie czego, żeby ma malować. Jest jedna biała, ale nożyczek nie widzę. Dobra, ale myślę, że nożyczki to nie stanowi dla mnie problemu, ponieważ akurat mam przy sobie miliard żelaza. No ale Matt nie ma miliarda owieczek. mi koniu. Tu owce go letter. O kurde, już odrosła, ale koks. 10 Nie, to nie starczy. To na jedną stronę starczy. Poza tym nie mam koloru dalej. Muszę te kwiatki pozbierać, te Dobra Jest 7. to już jest prawie końcówka tego prezentu, ale sztoc! Ale w ogóle brakuje W ogóle są takie materiały, że tak powiem, bym powiedział rzadkie trochę na, ten, na tej ekstrze i Kurczę, ciężko niektóre rzeczy zdobyć, na przykład tej wełny to nie ma za dużo, przez to, że tutaj choćby panuje ten farm limiter, nie, i on tak bardzo pilnuje, żeby nie, ludzie nie mieli za dużo mm, zwierząt, I potem wychodzi tak jak tutaj, że na przykład po prostu niby mamy, a jednak nie mamy, nie, dobra, jakby ktoś miał takie stado owieczek, nie, co, co z, z jednego golenia wyjdzie z tak, to byłby sztos, a nie takie tam pojedyncze No ale, nie można mieć wszystkiego Dobra, mamy wełnę, mamy barwnik Co tej wełny nie za dużo, ale zawsze Brakuje nam jeszcze ośmiu Tak, ośmiu wełny nam brakuje No czyli bar barwnik najpierw zbiera W ogóle wezmę bone meal, bo widziałem, że tutaj jest Chyba nawet bone meal, a nie same kości, bo kości to nie chcę mu rozwalać Może się do czegoś... Przecież w sumie do czego się kości przydadzą Już to tylko ja jestem taki nie dzisiejszy, że nie wiem co jest w Minecrafcie, nie? Programista nie wie co jest w Minecrafcie Tak, dokładnie tak Już niedługo zresztą smog będzie w endzie, także tutaj w ogóle też fajnie się zaczyna dziać tu jest kwiatek o i tu jest kwiatek i znowu i czerwony teraz sztos o tu jest żółty jeszcze i pyk o i nie ma żółtego nie ma jest żółty jest czerwony jest żółty ale ja okradnę te kwiatki po prostu jest żółty halo jest żółty ale fajnie <laughs> Ja jeszcze trochę chory jestem niestety, ale o dobra, skończymy się bo e, ile mam tej wełny? 0 Pyk Tyk. 3 Poważnie? Więc mam sześć, jeszcze dwóch mi brakuje Dobra, ale to już jest, to już jest sukces, w ogóle tych kwiatków już tyle nie potrzebuję chyba Mam trzy, to potrzebuję tylu Dobra, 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 i możemy pomalować już prawie będzie skończone braknie dwóch bloków w tym momencie. Tak, dokładnie, brakuje dwóch bloków. A ja jeszcze zrobię tutaj. Bo widziałem, że on ma niebieską. Wezmę sobie dwie niebieskiej. Zrobię dywanik. Tak o. A to nie trzeba, to jedną wezmę, Ty. Żeby... A nie to musi być więcej. To dywanik mi nie starczy. Tyle mi starczy, Powinno, chociaż nie na cztery strony, to jeszcze jedna strona Dobra Mamy dywanik pyk pyk, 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 pyk Pyk, pyk Pyk, pyk Pyk, pyk, i oczywiście wiedziałem, że mi zostanie, ale raz A, bo tego nie można tak Dobra, to niestety Ale na pewno wygląda to trochę lepiej, tak, tak bardziej yy, wypukło Nie, nie, nie umiem tego pisać Zależy nie ma z każdego bloku pół, pół bloków, nie? Bo tutaj akurat ten dywan tak idealnie siadł. Dobra, idę ogolić owieczkę jeszcze jedną. Pięknie. O, i idealnie, idealnie. Jeszcze odłożę wełnę. Dawaj. Go, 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 go. go, I ostatnie, ostatnie bloczki do prezent. Oni już nie wskoczę. Za niski drzewo. Kurde, drzewo. Nie lubię Cię, drzewo. No, nie my, nie przyjaciele, jednak. O, Git, dobra. I prezencik dla Smola Sińskiego skończony idealnie na jego urodziny. Eee, dopiszemy, może, tylko tabliczkę, że wełna do zwrotu. Nie no, dobra, bez przesady, aż tak. Nie będziemy aż tacy. Odłożę mu to, tutaj, co tylko pożyczyłem, czyli w tym wypadku kwiatki, i wełnę i dywanik. A resztę biorę ze sobą. No, i myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Niestety jestem sam. Niestety znowu chory, boże drogi, dlaczego? Ale niedługo już wkrótce, już wkrótce, znowu będzie reaguje na. Czekam tylko na dobry moment. Po prostu chcę dobrze wyglądać, nie no, żartuję, Czekam na dobry odcinek. Jak będzie dobry odcinek, to uwierzcie, będzie kolejny reaguje na. A Minecraft Extra będzie się pojawiać, bo już wkrótce będzie smog i teraz będzie już co tutaj robić. Znowu zaczniemy elitry handlować z nimi i tak dalej. Także, no myślę, że warto. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć!